Cześć, witajcie. Tutaj kolejny... Yy, zaczynamy kolejny odcinek z gry Dofus. Teraz już jesteśmy na swoich głównych postaciach. I pokażemy wam teraz, jak ta walka powinna tak, no naprawdę przebiegać. <laughs> Bo w poprzednim odcinku niestety sfailowaliśmy. Jest oczywiście ze mną Tracer, którego za- trochę tak, którego tak trochę zapomniałem, czyli...
A nie. Cześć, witam.
Yy, nieważne.
Jestem zapomniany. Następny odcinek będziesz kręcił solo.
Dobra.
Och. <laughs>
Blitzkrieg i kogo ostatniego?
Ostatni, no nie wiem. Ojej, no wymyślili teraz. To co, spróbujemy Achiga jeszcze raz?
Można.
Można? Myślę, że tych dwóch mm, mini questów nie zrobimy.
Chuj z nimi.
Widać tutaj teraz tylko na samonach będziemy operować.
A, czyli on przywołuje to. A, fajnie, ona może jeszcze bić przez ten. Hmm.
Chamsko.
Eee, not really. Ponieważ ja teraz robię tak. Robię, jego, robię takiego place'a. I robię takiego place'a.
No. Takie wyjaśnienie. Ten mały Japończyk
To jest kamikadze.
to jest dosłownie kamikadze. Jeżeli on do kogoś podejdzie, no to, to już po prostu nie ma co zbierać. On zadaje kolosalne, kolosalne po prostu obrażenia.
Okropnie.
Było mało przypadków, w których to, ktoś to przeżył.
Uder dał radę.
Dobra. Nie
No to moja owieczka jest teraz moim głównym tankiem.
wiem, co tu zrobić.
<laughs>
A, mam, mam.
Obudził się.
Jak widać, to mało to na pewno nie jest.
Uj.
Chuj pasiasty. To jest taki typowy bloker, on nic nie potrafi robić, tylko blokować.
Czekaj, czy stąd go sięgnę?
Widzę, to jest stary bardzo przydatny.
Biedny!
No i Gobal, taki główny D P S summon. Tornado.
I bum. Znaczy to w sumie mój D P S i mój tank.
Bum i bum.
Właśnie się przekręcił.
Ta postać też ma bardzo duże zasięgi, tak samo jak, jak mój Xelor.
Celor. No moja też nie ma małych.
Nie wiem.
Dlatego moja posta-, moim, w sumie głównym atutem mojej postaci jest aktualnie ten skill. Widzicie zasięg, do tego mogę go używać przez, przez przeszkody.
Nie wystawiaj owcy, bo, bo owca zabija Dandeliona.
Hmm. Okej.
Inaczej wykombinować.
A to wykombinuję tak.
Kombinuj dziewczyno jak wino. O, prespik. Elegancko. No prespik to jest właśnie na takiej samej zasadzie działa jak, jak te leśne prespiki.
Jak tamten, tylko tamten... Tylko tamte biją normalny damage, a ten odbiera punkty akcji.
No i ja zrobię...
Czyli można powiedzieć, że to byłoby dość ładne połączenie z Xelorem.
Ja przywam takie same.
<clears throat> Albo Sadida z Xelorem. No Sadida ma właśnie tą kukiełkę, która też zabiera. Czy ona punkty akcji zabierała, czy punkt ruchu?
Tego, tego punkty akcji też.
O, to można nie zaatakuje ten Dandelion. No jednak.
Au.
Hmm. Nie wiem jak zmotywować moje owieczki, żeby polazło na tego Sunflowerka.
Jakbyś podszedł dalej, no to wiesz, nie? Tego małego kamikadze. Staram się. Staram się jak najbliżej słonecznika po prostu zespawnić, to wtedy będę miał pewność. No i zobaczymy, jak to wyjdzie.
Nie, no raczej pójdzie do, do tego Dandeliona.
No i dupa.
<clears throat>
Wtedy.
No cóż.
No i tak nie dało dużo bonusów, tylko tam trzydzieści procent.
No.
Strata to nie jest. W razie.
Ważne, że achievementa sobie zaliczymy, żeby stać koło siebie przez całą walkę.
Tak, ten achievement da nieporównywalnie więcej expa niż ten malutki bonusik po prostu. trzydzieści procent tak naprawdę to jest.
Wybacz ziomek, ale do Tracera nie podejdziesz dzisiaj.
You shall not pass.
Chociaż nie. Nie, nie będzie mógł podejść, bo to jest tank.
No to wejdzie. Ja się jeszcze, ja sobie jeszcze blokera postawię. Hello.
Najlepszy, że mam jeszcze skill leczący, tylko on leczy tyle, że to jest śmiech. No zresztą podleczyć go mogę.
Tak, ogólnie Summoner to jest bardzo konkretna klasa.
No mogę leczyć samony za ładną liczbę, ale no już normalne postaci graczy nie mogę tak ładnie leczyć. Chyba że miałbym z pięćset inta.
No nie, no bez przesady, to, to by było przegięte strasznie.
True.
Trochę to trwa, nasze postacie nie mają jakiegoś super bursta. Natomiast bardzo ładnie się trzymają, jak widać.
W sumie moja postać ma chyba wszystkie żywioły. Nie, powietrza nie ma jeszcze. Czy będę miał jakiś skill z powietrza?
Chyba mój...
Nie. Nie będę miał. O, dostałem pierścionek farmera.
O, jest. Dostaliśmy tego questa, no jak widać to sporo, naprawdę sporo. O, nowa umiejętność.
trzydzieści dwa ka.
To według mojego buildu powinna się maksować.
Zaraz, coś, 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 coś mi tu brakuje. Czekaj, Dungeons. First.
No i te, tak wygląda w sumie cały dungeon. Zabijamy sobie słonecznik i tyle, tak naprawdę.
O!
Rozmawiamy z tą miłą panią.
Nowy challenge widzę. Chyba możemy się w sumie... Znaczy teraz przejdziemy się na te golemy, co nie?
A, pokażę wam jeszcze golemy, które, o których mówiliśmy w poprzednim albo w jeszcze poprzednim odcinku.
Poprzednim.
W poprzednim odcinku.
A nie, jeszcze poprzednim. <laughs> Trzecim.
Właśnie zapowiadałeś.
Dobra, to chodźmy.
Wiemy, a nie wyrobiliśmy się czasowo. No, teraz na pewno.
Niestety przez tę porażkę na końcu poprzedniego odcinka, no.
Tak. Nadal ta porażka nadal boli.
Nie wyszło.
Obie-, obiecujemy poprawę, na pewno.
Jesteś? W prawo poszedłem.
To przez tornado.
Tacu. W prawo.
Już, już, już. O. Takie ziomusię.
Tu to tankami spamujemy.
A.
A. Jak mamy zabić jednego, to trzeba zabić dwa. Hmm.
A. Nie, nie zrobimy raczej tego. Uuu, ale mam konkretny spell teraz. Prezentuję ci go.
Hmm.
<laughs> Zasięg to to ma.
Trochę. Dobra, co mogę dalej zrobić? Hmm.
No i jeszcze teraz będę musiał kamikadze.
Dobra, tamtego dobiję owieczka. Obok mnie za... zginie od kamikadze.
Wiem, że kamikadze... Mm, kamikadze jest kontrowany przez postacie z agility. Ponieważ jeżeli ktoś ma agility, no to dostaje mniej obrażeń. Taki jest minus tej lalki.
Przynajmniej dużo nie biją, są tylko takie tanki właściwie. Problemy.
Co racja, to racja. Czekaj, gdzie jest twoja laleczka?
Leczka jest koło swojej głowy.
Dobra.
Teraz walki padły.
Moja owieczka mi zaraz zginąć będzie. Not good.
Bum.
I po owieczce. No zaraz będę miał kolejną.
Blokerze, zrób coś.
Blokerze, gryź ich po kostkach.
Per gryź.
I kolejna owieczka. Taki fajny mały cooldown na owieczce mam. No akurat owieczkę zmaksowałem. Później jest wskazane usunąć z niej punkty i dawać już mocniejsze samony.
W razie to.
Widziałem też, że można pod P V P maksować prespika, żeby zabierał więcej punktów i tak dalej, ale nie ma jakiegoś większego sensu.
Ale jeżeli baksujesz prespika, to chyba musisz takie ofensywne spelle.
Hmm.
Tak nie mógł nic zrobić, a ty go z dystansu.
No i dobra, po tej walce chyba zakończymy. To będzie taki krótszy odcinek.
A. Mam tylko pokazać to, czego nam się nie udało wcześniej.
Ewentualnie do...
Właśnie.
można dokleić jeszcze do poprzedniego.
Albo po prostu z poprzednim to ten. Tam wyjdzie, nie wiem, pięćdziesięciominutowy, no to dwa dwudziestopięciominutowe wyjdą.
Hmm, coś takiego. No więc różnica między nami trochę jest levelowa. sto dziewięćdziesiąty czwarty poziom.
Też tak średnio się na nich expi w sumie.
No. No to co, kończymy.
Strasznie wytrzymał. Tak, my się skończymy. Odcinek będzie krótszy.
No, a więc co, subskryb-, jeśli wam się spodobało, to subskrybujcie, oceniajcie, komentujcie.
Dungeony właśnie.
A póki co my się z wami żegnamy.
Tak.
Trzymajcie się i cześć!
Cześć.